When they ask you, tell them you have a trade.
Jeśli będą pytać o szwaczki, zgłoś się.
Johnny?
Cisza.
Quiet. Stand where you are and be quiet.
Pozostańcie na swoich miejscach.
You will be separated into two groups, just temporarily.
Zostaniecie podzieleni na dwie grupy. Tymczasowo.
Women and children on this side, men and boys fourteen years of age or older on the other.
Kobiety i dzieci z tej strony, mężczyźni i chłopcy powyżej czternastu lat z drugiej.
Those who are ill or too weak to walk will be assisted.
Osobom, które nie mogą chodzić, udzielimy pomocy.
Leave your luggage, it will be brought to you later.
Zostawcie bagaże, później wam je dostarczymy.
Now move as quickly as possible.
Pośpieszcie się.
Move!
Szlomo, Mojżesz, moje dzieci.
Mama, he said we'll be together in a little while.
Mamo, powiedział, że wkrótce znów będziemy razem. Na pewno. Pocałuj siostrę. Gdzie mam iść? Nie słyszeliście?
Observe.
Patrz.
Do you see
Widzisz? Piasek sypie się.
how I am scattering this grain by grain?
Ziarnko za ziarnkiem.
That will be what will happen with your filthy Reich.
To samo stanie się z waszą brudną rzeszą.
It will vanish like flying dust and passing smoke.
Rozwieje się jak pył i dym.
No.
Nie.
You stand right here and don't move till I tell you.
Stój tu i nie ruszaj się, aż ci nie pozwolę.
Cisza.
Silence. Silence. I want everyone to listen to me carefully.
Słuchajcie uważnie.
You have arrived at Sobibor.
Jesteście w Sobiborze, we wschodniej Polsce.
You are in eastern Poland. This is a labor camp.
Tu jest obóz pracy.
We have brought you here to work.
Będziecie ciężko pracować, ale ciężka praca jest zbawieniem dla duszy, więc w rzeczywistości wyświadczamy wam przysługę.
You will work hard, but hard work is good for the soul. So in reality, we are your benefactors. You will be housed, you will be fed.
Zapewnimy wam dach nad głową i wyżywienie, a prosimy jedynie o waszą współpracę.
All we ask is your cooperation. If you do your jobs, you will have nothing to fear.
Jeśli będziecie wykonywać swoje obowiązki, nie macie się czego obawiać.
You will be given postcards.
Otrzymacie pocztówki.
Write to your relatives, friends, to tell them that you have arrived here safely.
Napiszecie do krewnych i przyjaciół, że dotarliście tu bezpiecznie, a my je wyślemy.
We will mail them for you.
Niestety w niektórych obozach pracy wybuchła epidemia tyfusu.
Unfortunately, there have been reports that typhus has broken out at several labor camps. We do not want typhus at Sobibor.
Nie chcemy mieć epidemii w Sobiborze.
Therefore, first you will be taken to the shower facility, where you will each have a hot shower.
Zostaniecie zabrani do łaźni, gdzie weźmiecie gorący prysznic.
Naturally, men and women will shower separately.
Naturalnie kobiety i mężczyźni osobno.
Women will have their hair cut short before they shower.
Kobiety zostaną ostrzyżone.
While you are showering, your clothing will be disinfected.
Gdy będziecie w łaźni, wasza odzież zostanie zdezynfekowana.
Remember, the better your behavior, the easier your stay will be.
Pamiętajcie, im lepiej będziecie się sprawować, tym łatwiejszy będzie dla was pobyt tutaj.
Hauptscharführer Wagner?
Sierżancie Wagner? Sierżancie Frenzel?
Oberscharführer Frenzel?
I need experienced shoemakers and tailors.
Potrzebujemy doświadczonych szewców i krawców.
An expert seamstress.
Czy są tu jakieś wykwalifikowane szwaczki?
Are there any first-class shoemakers?
Tylko doświadczone.
Here.
Czy są wśród was szewcy?
Any tailors?
I am a seamstress.
Ja jestem szwaczką.
Any experienced shoemakers?
Where did you work?
Gdzie pracowałaś?
Tailors?
Jak długo?
For how long?
W Warszawie przez dwa i pół roku w sklepie odzieżowym.
In Warsaw for two, no, for two and a half years in a clothing store, Belowski's, I did alterations.
Robiłam poprawki.
Any experienced shoemakers?
Dobrze, wystąp.
Any tailors?
I'm a
Ja jestem szwaczką.
Step forward.
Wystąp.
Are there any first-class shoemakers?
Czy są tu jacyś szewcy?
Seamstresses?
Any tailors?
Krawcy?
I'm a shoemaker.
Ja jestem szewcem. Najlepszym.
Best.
Qualified
Wystąp.
Step forward.
seamstresses?
Any experienced shoemakers?
Is anybody else a seamstress?
Tailors?
Czy są tu jakieś szwaczki?
Qualified seamstresses?
Here, sir.
Jestem szwaczką.
I'm a seamstress.
To pani syn?
Is this your son?
Tak.
Yes, sir.
No.
Nie przyda nam się pani.
I'm a seamstress, sir.
Ja jestem szwaczką.
Step forward.
Wystąp.
I need experienced shoemakers.
Szewcy?
Any tailors?
Krawcy?
Sir, I'm a goldsmith.
Jestem ślusarzem.
Seamstresses?
Widzi pan? Sam to zrobiłem.
I made that. Qualified seamstresses. These are my tools.
Mam narzędzia.
I want professionals.
W porządku, wystąp.
All right. Step forward.
Oh, and sir, my brother, he's a goldsmith too.
Mój brat też jest ślusarzem, pomaga mi.
He helps me.
Umiemy robić biżuterię.
We can make jewelry, anything.
Wszystko.
Seamstresses?
All right.
Wystąp.
Step forward.
Is anybody an expert seamstress? Qualified seamstresses?
We'll see.
Zobaczymy.
I want sir? Professionals.
A co z naszym ojcem?
What about our father?
Never mind him.
Nie będzie nam potrzebny.
Stay here, I'll be back.
Zostańcie tu, zaraz wrócę. Są tu jacyś krawcy?
Any tailors? I'm a tailor, sir.
Ja jestem krawcem.
From where? Bialystok, sir.
Skąd? Z Białegostoku.
Very experienced.
Mam duże doświadczenie.
All right.
Dobrze, chodź.
Step forward. Any more?
Ktoś jeszcze? Sierżancie Bauer?
Scharführer Wolf? Women and children, follow me!
Kobiety i dzieci za mną.
Men and boys, move!
Mężczyźni i chłopcy naprzód.
Did you come here with your husband?
Przyjechałaś tu z mężem? Nie jestem mężatką.
No, I'm not married. My name's Barsley.
Mam na imię Bażle. A ja Luka.
I'm Luca.
Ja jestem Naomi.
I'm Naomi.
Mój mąż walczy w partyzantce.
My husband is fighting in the partisans.